Dzień dobry, witamy w szkolnej telewizji Z S O T V. Dzisiejsze wydanie wiadomości poprowadzą Anastazja Kasprzak
i Marysia Pietrzyńska. Nasi licealiści uczestniczyli w konferencji środowiskowej Rzeka Noteć i my, która miała miejsce w Czarnkowie. Uczniowie wysłuchali kilku interesujących wykładów na temat znaczenia środowiska przyrodniczego w życiu lokalnym i ochrony przyrody w obszarze rzeki Noteć.
Podczas spotkania zostały ogłoszone wyniki na logotyp konferencji. Uczniowie z klasy trzeciej M P Julia Matkowska i Aleksander Schab otrzymali wyróżnienie. Warto zaznaczyć, że nasza szkoła jako jedyna została wyróżniona w powiecie czarnkowsko-trzcianeckim.
Czasami wystarczy chęć na spacer do lasu, zabrać ze sobą worek na odpady i wynieść z lasu to, co nie powinno się w nim nigdy znaleźć.
Tak też zrobiliśmy w tym roku, uczestnicząc w akcji Sprzątania Świata przy współpracy z Nadleśnictwem Krzyż. Po wytężonym sprzątaniu lasu udaliśmy się na spotkanie integracyjne, które odbyło się na ranczu Królewski Zakątek. Uczniowie zjedli usmażone przez siebie kiełbaski, a następnie spędzili czas podczas gier zespołowych.
W ramach projektu Aktywna Przerwa w Elo Krzyż licealiści mogą podczas przerw rywalizować ze sobą podczas gry w piłkarzyki stołowe. Gra ta wymaga szybkiego myślenia i zręczności, co czyni ją emocjonującą i pełną wyzwań. To idealna okazja, by spędzić czas na wspólnej zabawie.
Piłkarzyki to dobry sposób na aktywne spędzanie przerw w dobie wszechobecnej cyfryzacji, a w szczególności telefonów komórkowych.
Uczniowie Krzyskiego Liceum doskonalili umiejętności strzeleckie z wykorzystaniem A S G typu wojskowego. Ćwiczyli między innymi przyjmowanie właściwych postaw strzeleckich oraz zgrywanie przyrządów celowniczych.
Okazało się, że wielu uczniów ma zdolności strzeleckie. Było pracowicie i sympatycznie, a każdy uczeń mógł liczyć na profesjonalne wsparcie ze strony pana instruktora.
W ramach współpracy z uczelniami wyższymi uczniowie Liceum Ogólnokształcącego w Krzyżu Wielkopolskim uczestniczyli w pikniku technicznym zorganizowanym przez Akademię Nauk Stosowanych w Pile. Z szerokiej oferty wykładów młodzież wybrała dwa tematy. Trzy kolory: czerwony, zielony, pomarańczowy, polska sygnalizacja kolejowa i magazynowanie energii.
szesnastego października odbyła się w naszym liceum ważna uroczystość. Zebraliśmy się w sali gimnastycznej, aby uroczyście włączyć uczennice i uczniów klasy pierwszej do grona społeczności szkoły.
Życzymy nowym koleżankom i kolegom wytrwałości i systematyczności, jak najlepszego pobytu w szkole i realizacji marzeń. Szkoła to nie tylko nauka, to również czas zawierania przyjaźni i rozwijania zdolności. Wykorzystajcie ten czas jak najlepiej.
Nie poddam się i nie złamię nic. Każda z trudnych chwil tylko doda sił. Marzenia są w nas, nie trzeba nic, tylko chcieć.
Yy, przepraszam, przepraszam, ale pani syn pobił mojego syna Mateusza i złamał mu rękę.
A to przepraszam bardzo za mojego syna. Mam nadzieję, że tysiąc złotych załatwi sprawę.
Myślisz, że masz pieniądze, to ci wszystko wolno, co?
Nie no, nie chciałam urazić. Dziesięć tysięcy złotych?
Mm, niech będzie.
Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami.
I do zobaczenia w następnym odcinku.